Drodzy Państwo, Stanisław Armaciński urodził się w, ty- w tysiąc dziewięćset trzecim roku w folwarku Lasek. To obecna Sosnowica Dwór. Ojciec Stanisława, Andrzej Armaciński, pracował jako rybak u właściciela Sosnowicy Teodora Libiszowskiego. Hodowla ryb szybko się rozwijała, w naszej miejscowości kwitło życie gospodarcze i kulturowe. Libiszowski był aktywnym działaczem społecznym, zorganizował między innymi rybacką orkiestrę dętą, w której Andrzej Armaciński był kapelmistrzem. Musimy pamiętać, że początki dwudziestego wieku to czas, który, w którym tereny te były zarządzane przez cara. Były to trudne czasy, a w społeczeństwie panowały nastroje rewolucyjne. Stanisław był młodym chłopcem, kiedy Sosnowicę odwiedzał Roman Dmowski, wielki Polak, wielki patriota, późniejszy sygnatariusz traktatu wersalskiego. Możemy być pewni, że Stanisław mimo swojego młodego wieku bywał na wiecach organizowanych w Sosnowicy przez narodowych demokratów. Bywali przecież na nich wszyscy. Po jednym z takich wieców, na którym było kilka tysięcy osób, władze carskie rozwiązały bardzo prężnie działające Włodawskie Towarzystwo Rolnicze, które miało swoją siedzibę właśnie w Sosnowicy. Wkrótce wybuchła pierwsza wojna światowa. Strach, niepokój, niepewność jutra. Cofający się pod naporem wojsk austriacko-niemieckich Rosjanie stosują politykę spalonej ziemi. Żadne dobra nie mogą dostać się w ręce wroga. Palą polne zasiewy, okoliczne dwory, majątek Krasowskich w Pieszowoli i dwór Sosnowskich w Sosnowicy, który należał wówczas do Libiszowskich. Po Rosjanach zostaje tylko popiół i zgliszcza. W takich realiach dorastał Stanisław. Kiedy ma piętnaście lat, Polska po stu dwudziestu trzech latach niewoli odzyskuje niepodległość. Duży wkład wniósł to wcześniej wspomniany Roman Dmowski, częsty gość Teodora Libiszowskiego. Dwa lata później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, Stanisław miał siedemnaście lat. Wtedy zrobił coś, o czym dowiedziałem się kilka dni temu. Otóż wujek Zbyszek Kwiatkowski, którego mama była siostrą Stanisława, powiedział mi, że pradziadek zaciągnął się do Wojska Polskiego. Zawyżył swój wiek, w wieku siedemnastu lat zawyżył swój wiek o dwa lata i na komisji poborowej powiedział, że jest po prostu starszy i ruszył w bój na bolszewików. Jak wiemy, już. Bolszewicy zajmują Sosnowicę, ale na krótko. I znów niszczą i rabują, co się da. Kradną nawet kościelne dzwony. Ale zdarza się cud nad Wisłą. Bolszewicy zostają przepędzeni z Sosnowicy i z całego kraju.
Z tym wiąże się pewna anegdota. Otóż kiedy bolszewicy zostali z tych terenów przegnani, jeden z nich oddzielił się od swoich towarzyszy i zgubił się w naszej miejscowości. Sosnowiczanie darowali mu życie, ale zabrali mu konia, który na wsi był bardzo cenny i przydatny. Bolszewik tułał się po Sosnowicy i bezskutecznie prosił, by oddano mu konia, by mógł wrócić na nim do domu. Wtedy głos zabrał Andrzej Armaciński, ojciec Stanisława. Powiedział: oddajcie mu konia. Niech wraca do swoich, gdzieś tam daleko jest i mój syn, który również może prosi o pomoc i może również nie ma na czym wrócić. Oddano bolszewikowi konia, na którym ruszył na wschód, a Stanisław wkrótce powrócił do domu. Lata dwudzieste w Sosnowicy były spokojne, a cały, całe dwudziestolecie międzywojenne to czas dużego rozkwitu naszej miejscowości. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku z inicjatywy kilku osób, między innymi Stanisława Armacińskiego, powstaje tu Ochotnicza Straż Ogniowa. Trzy lata później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, zostaje utworzona orkiestra dęta. Nie składa się już jak wcześniej tylko z rybaków, ale jest już strażacką, bo wchodzą, w jej skład wchodzą strażacy, więc to już jest strażacka orkiestra dęta. Pierwszym kapelmistrzem tej orkiestry został kolega Stanisława, pan Czerniak, ale wkrótce to Stanisław przejął buławę kapelmistrza i jak możemy przeczytać w opracowaniach historycznych, był to przełom w działalności orkiestry. Orkiestra szybko się rozrosła, liczyła wówczas ponad trzydziestu muzyków. Grali na uroczystościach państwowych, świętach religijnych, weselach, przyjęciach. Byli zapraszani do innych miejscowości. Za swoje występy dostawali honorarium, a że byli bardzo dobrzy w tym, co robili, orkiestra przynosiła duże dochody. Tak oto Stanisław poszedł w ślady ojca Andrzeja i został zarówno rybakiem, jak i kapelmistrzem sosnowickiej, już strażackiej orkiestry dętej. Tak na marginesie tylko wspomnę, że Henryk, syn Stanisława, również był rybakiem i również kierował strażacką orkiestrą. Tylko ja taki beztalencie muzyczny. Orkiestra grała między innymi na odsłonięciu tego pomnika, tego z głazów stworzonego, który znajduje się przed kościołem. Upamiętnia on nieznanych żołnierzy walczących w czasie pierwszej wojny światowej i w wojnie z bolszewikami, czyli towarzyszy broni Stanisława. Pomnik ten powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, a więc w dziesiątą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości i ufundował go Teodor Libiszowski.
Dobra passa orkiestry i spokojne życie Sosnowiczan skończyło się wraz z wybuchem drugiej wojny światowej. Wojna obronna Polski, zwana kampanią wrześniową, nie napawała optymizmem. Do Sosnowicy z zachodu docierały rozbite oddziały różnych formacji wojskowych, ale bardzo ważne w życiu Stanisława wydaje się być nie to, co działo się na zachodzie, lecz to, co przyszło ze wschodu. siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich napadł na Polskę. Od tamtego czasu polskie wojsko toczyło na Kresach nierówną walkę z potężną Armią Czerwoną. pierwszego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku żołnierze Korpusu Ochrony Pogranicza stoczyli pod Wyrzycznem krwawą bitwę z pancernym oddziałem Sowietów. Przewaga agresora była ogromna. Nasi żołnierze nie mogli wygrać tej bitwy. Ich dowódca rozkazał im odskoczyć w kierunku Sosnowicy i rozwiązać tutaj swoje oddziały. W okolicy Sosnowicy żołnierze ci przebywa- pozbywali się broni, porzucali ją, palili na stosach, wrzucali do stawów i sadzawek po to, aby ta broń nie trafiła w ręce wroga i w inne niepowołane ręce. Stanisław Armaciński wraz z bratem Bronisławem postanowili zebrać część tej broni, zabezpieczyć i ukryć. Zebrali całkiem spory arsenał. W książce Leszka Siemiona pod tytułem W lasach parczewskich i pod Rąblowem autor dokładnie opisuje rodzaj i ilość broni zgromadzonej przez Armacińskich. W innych książkach opisujących historię Sosnowicy, takich jak Sosnowica monografia pana Stanisława Jadczaka czy z dziejów Sosnowicy i okolic Józefa Geresza, możemy wyczytać, że bracia armacińscy utworzyli pierwszą w Sosnowicy komórkę ruchu oporu przeciwko niemieckiemu okupantowi. Był to początek Związku Walki Zbrojnej na tym terenie. Później Z W Z dał początek Armii Krajowej, a później Armia Krajowa po oficjalnym rozwiązaniu na, na fundamentach Armii Krajowej powstał właśnie, powstało Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość. Warto wspomnieć, że w tym samym czasie broń porzuconą przez Korpus Ochrony Pogranicza zabezpieczyli patrioci z Pieszej Woli, obecnej Pieszowoli. Tam przebywała wówczas rodzina Krystyny Krahelskiej, poetki, etnografki, sanitariuszki Armii Krajowej, bohaterki Powstania Warszawskiego i w końcu patronki Gminnej Biblioteki Publicznej. U nas w Sosnowicy. Krystyna Krahelska, głęboko wzruszona faktem, że tacy ludzie jak Krasowscy z Pieszej Woli czy Armacińscy z Sosnowicy ukrywają broń po to, aby później ją wykorzystać przeciwko okupantowi, napisała o tym utwór, który nosi tytuł Kołysanka o zakopanej broni. Zawsze, kiedy słyszę ten utwór śpiewany przez, przez mojego kolegę Norberta Smołę-Smolińskiego, bardzo się wzruszam i mam przed oczami swojego pradziadka, który pod osłoną nocy przewozi łodzią broń na drugą stronę stawu Hetman po to, by ukryć ją w wykopanej wcześniej ziemiance.
Osobiście nie dziwię się Krystynie Krahelskiej, że była pod wielkim wrażeniem odwagi i determinacji tych ludzi. Tacy patrioci jak Stanisław Armacińscy, Armaciński wiedzieli, iż mimo tego, że znaleźliśmy się w kleszczach dwóch agresorów, to jeszcze Polska nie zginęła. Stanisław wiedział, że warto zaryzykować, warto zadać sobie trud ukrycia broni po to, by kiedy przyjdzie odpowiedni czas, powstać i walczyć z najeźdźcą. Tacy ludzie nie tracili nadziei i dawali nadzieję innym. Młodzi sosnowiccy konspiratorzy spotykali się przy magazynie broni, po którym głęboki dół widać do dzisiaj. Czyścili ją, konserwowali i uczyli się jej obsługi. Można powiedzieć, że przeszli podstawowe szkolenie wojskowe, nie czekali z założonymi rękoma, byli w stałej gotowości. Warto podkreślić, że nie tylko Armacińskim udało się odzyskać wtedy broń. Jak czytamy we wcześniej wspomnianych opracowaniach, sporo broni trafiło również w ręce zwykłych bandytów, przeważnie narodowości ukraińskiej. Armacińscy, w przeciwieństwie do tych drugich, nie mieli zamiaru i nigdy nie wykorzystali broni w celach rabunkowych czy do rozbojów. Stanisław z bratem Bronisławem od początku mieli plan uzbrojenia oddziału, który miał walczyć z niemieckim najeźdźcą o wolność i niepodległość ojczyzny. Tą głęboką nadzieję na odzyskanie wolności, ogromną chęć walki o nią i atmosferę wyczekiwania na odpowiedni moment trafnie ukazuje właśnie kołysanka o zakopanej broni. Pozwólcie Państwo, Krystyna Krahelska, kołysanka o zakopanej broni. Smutna rzeka, księżyc po niej pływa, drżące ręce chyli nad nią klon. Śpij, dziecino, nic się nie odzywaj, śpi w mogiłach zakopana broń. Smutna rzeka, usnął las cienisty, mroczna noc na liściach kładzie dłoń. Gdzieś na polach, gdzieś po lasach mglistych czujnie drzemie zakopana broń. Smutna rzeka, księżyc w dal popłynął, srebrne liście wpadły w ciemną toń. Śpij, dziecino, śpij, żołnierski synu, już niedługo odkopiemy broń. Niestety, Stanisław nie doczekał chwili użycia broni, ale jego brat Bronisław w stopniu podporucznika był zastępcą komendanta Włodawskiego Obwodu Armii Krajowej w okręgu lubelskim, sławnego Bolesława Flisiuka, pseudonim Jarema. Więc ta broń, którą ukryli, była wykorzystana przez żołnierzy Armii Krajowej, a później przez żołnierzy Organizacji Wolność i Niezawisłość.
Wczesną wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wydarzyło się w Sosnowicy coś, co również zasługuje na podkreślenie. Niedawno obchodziliśmy osiemdziesiątą rocznicę tego wydarzenia. Chodzi o nocną, tajną akcję ukrycia kościelnych dzwonów. Może krótko przypomnę, bo o takich wydarzeniach warto mówić i warto przypominać. W czasie drugiej wojny światowej Niemcy masowo rabowali dzwony po to, by przetopić je na broń i amunicję. Ówczesny proboszcz naszej parafii, ksiądz kanonik Józef Piasecki, dowiedziawszy się o tym, że Niemcy mają przyjść i do naszego kościoła, postanowił zorganizować akcję zdjęcia i ukrycia dzwonów. Stanisław bez wahania bierze w niej udział. W grupie śmiałków znaleźli się wtedy jeszcze między innymi brat Stanisława Bronisław, teść Stanisława Bronisław Majewski i szwagrowie Stanisława Feliks i Wacław Majewscy. Ten bohaterski czyn był kolejnym aktem przeciwko okupantowi niemieckiemu. Po raz kolejny Stanisław utwierdził siebie i innych w przekonaniu, że jeszcze Polska nie zginęła i nie zginie, póki my żyjemy. Warto zauważyć, że ci śmiałkowie, którzy zdecydowali się ocalić dzwony przed niemiecką grabieżą, nie bronili tylko narodowych wartości. Kościelne dzwony były dla tych ludzi symbolem przynależności religijnej, przynależności kulturowej, symbolem tradycji chrześcijańskiej. Kiedy ukryli dzwony, to po pierwsze nie dopuścili do grabieży ojczyzny, a po drugie stanęli w obronie chrześcijańskich wartości, w obronie wiary. Można powiedzieć, że garstka wiernych katolików z małej Sosnowicy przeciwstawiła się wielkiemu niemieckiemu agresorowi zatrutemu przez okultystyczne praktyki gardzące Bogiem i ludźmi. Nasi bohaterowie wraz ze Stanisławem osiągnęli cel, dzwony ocalały i dzwonią do dzisiaj. Kilka tygodni po tej akcji do Sosnowicy przyjechało gestapo. Podjechało pod punkt szkolny, który znajdował się za obecnym domem pogrzebowym, tutaj niedaleko kościoła. Zaczęli wypytywać o dom Armacińskich. Za drzwiami odbywała się lekcja. Jeden z uczniów, czy jednym z uczniów był czternastoletni Henio Armaciński, syn Stanisława. Nauczycielka, powiedziała, prowa- która prowadziła lekcję, wyszeptała do Henia: uciekaj. On w jednej chwili wyskoczył przez okno, odbiegł kilka metrów, padł na ziemię i schował się w, poblis- w pobliskich zaroślach. Niemcy odjechali spod szkoły i podjechali pod Murowaniec. Tak dawniej nazywano oficynę północną dawnego dworu Sosnowskich, znaną dziś jako Dworek Kościuszki. Tam mieszkała wówczas rodzina Armacińskich. Szkołą od Murowańca dzieliło kilkadziesiąt, może około stu metrów. Z pobliskich zarośli Henio dokładnie widział, jak gestapo aresztuje jego ojca. Wtedy swego tatę widział po raz ostatni.
Już, przepraszam. Warto wspomnieć, że mniej więcej w tym samym czasie, może nawet tego samego dnia, Gestapo aresztowało również Karola, Karola Weissa, bliskiego kolegę Stanisława. Obaj aresztanci trafili na zamek lubelski, zwany lubelską katownią. W późniejszym okresie trafił tam również Feliks Majewski, tylko Feliks, Feliks Majewski był torturowany już przez, przez Sowietów, a Stanisław Armaciński i Karol Weiss jeszcze przez gestapowców, przez Niemców. Karol Weiss w czasie jednego z przesłuchań rzucił się na gestapowca i został natychmiast zastrzelony. Stanisław mimo tortur nie wydał kolegów ani miejsca, gdzie wcześniej ukrył broń. Może dlatego dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku został deportowany do niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz. Nam obóz w Oświęcimiu, Konzentrationslager Auschwitz, kojarzy się głównie z Holokaustem, a więc z masowym uśmiercaniem ludzi narodowości żydowskiej. Ale należy pamiętać, że Auschwitz powstał przed tym, jak Niemcy wpadli na ten straszliwy plan ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej. Obóz Auschwitz powstał po to, by Niemcy masowo eksterminowali naród polski. Stanisław Armaciński stał się ofiarą tej eksterminacji. Na pierwszy ogień tych bestialskich prześladowań szli polscy patrioci, inteligencja, duchowieństwo, działacze społeczni. Ci, co jak wcześniej wspomniałem, nie tracili nadziei i dawali, da, dawali nadzieję innym. Tych w pierwszej kolejności mordowali Niemcy. Niemcy. Kiedyś kolega z Instytutu Pamięci Narodowej, którego bardzo podziwiam, szanuję i lubię, zwrócił mi uwagę. Mówi do mnie: Jarek, kiedy mówisz o swoim pradziadku, nie mów, że zamordowali go hitlerowcy. To byli Niemcy. Nie naziści, nie faszyści, nie hitlerowcy. To byli Niemcy. Jak śpiewa wspomniany już Norbert Smoła-Smoliński, Niemcy ludziom zgotowali ten los. Niemcy ludziom zgotowali ten los. I nie podkreślam tego po to, by się na Niemcach mścić, czy też ich nienawidzić, ale po to, by nie zakłamywać historii. Więźniom w Auschwitz nadawano numery. Po to między innymi, żeby pozbawić ich tożsamości, żeby więźniowie czuli się jak zwierzęta. Zwierzęta obecnie się numeruje. Niemcy numerowali ludzi. Stanisławowi wytatuowano tu na lewym przedramieniu numer szesnaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt dziewięć. Początkowo z obozu można było wysyłać listy.
Stanisław wysłał trzy takie listy. Już. Ta korespondencja była oczywiście ocenzurowana. W listach tych Stanisław pozdrawiał między innymi rodzinę Majewskich. Jego żona Aleksandra z domu Majewska z pewnością przekazała pozdrowienia. Myślę, że Stanisław pozdrawia Majewskich również dzisiaj i wszystkich tu obecnych. Pewnego razu pochwaliłem się swoim pradziadkiem. Uważam, że taki przodek to powód do dumy, więc się pochwaliłem, że moim pradziadkiem był tak wielki patriota, że zginął w Oświęcimiu. Wtedy pewien znajomy powiedział: ty, a może twój pradziadek organizował coś z Pileckim? Witold Pilecki, przypomnę, był organi- organizatorem ruchu oporu w Konzentrationslager Auschwitz. Stworzył sprawnie działającą siatkę działaczy, którą nazwał Związkiem Organizacji Wojskowej. I tu rodzi się pytanie, czy ktoś taki jak Stanisław Armaciński, weteran wojny bolszewickiej, ktoś, kto organizuje ruch oporu w Sosnowicy, ktoś, kto bierze udział w akcji ukrycia kościelnych dzwonów, ktoś, kto kieruje dużą grupą ludzi i zarządza sporą orkiestrą, trafiwszy do dużego obozu, siedział bezczynnie z założonymi rękoma? Pytanie drugie. Dlaczego tak szybko zginął? Polscy więźniowie żyli w obozie kilka lat, niektórzy dożywali końca obozu. Dlaczego Stanisława Polaka tak szybko zamordowano? Tego nigdy się nie dowiemy. Może było tak, że Stanisław, Stanisława nakryto na antyniemieckiej działalności. Może coś organizował, może nawet z Pileckim. Może był w konspiracji, a Niemcy to odkryli i za to Stanisława tak szybko zamordowali. Ciekawym faktem wydaje się być to, że cztery dni po tym, jak Stanisław Armaciński przybył do Auschwitz, trafił tam również święty Maksymilian Maria Kolbe. Stanisław miał numer obozowy szesnaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt dziewięć, a ojciec Kolbe szesnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt. To tylko sto dziewięćdziesiąt jeden więcej. Mając na uwadze to, że Niemcy w Auschwitz samych Polaków zamordowali ponad siedemdziesiąt tysięcy, a wszystkich ofiar było dużo ponad milion, numery tych dwóch więźniów, Stanisława i, i ojca Kolbe, no, wydają się być bardzo, bardzo bliskie. Ojciec Kolbe poszedł na śmierć za współwięźnia i został skazany na śmierć głodową. Został dobity zastrzykiem z trucizną. Było to czternastego sierpnia czterdziestego pierwszego roku i miało miejsce w bloku numer jedenaście. W tym samym bloku tylko kilka tygodni wcześniej przebywał Stanisław. W czasie, kiedy święty Maksymilian Maria Kolbe konał, Stanisław był w bloku numer dziesięć, w bloku obok. Tak wynika z listu nadanego w tym samym mniej więcej czasie.
Niespełna miesiąc po ojcu Kolbe Stanisław Armaciński również został zamordowany. Do jego domu w Sosnowicy, do jego żony Aleksandry, do jego dzieci Henia i Józi przyszedł list z Oświęcimia. List informujący o jego śmierci. Stanisław Armaciński został zamordowany dwunastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w niemieckim obozie koncentracyjnym Auschwitz za to, że kochał swój kraj, Polskę. Cześć i chwała bohaterom. Szanowni Państwo, po mszy świętej przed wyjściem z kościoła zachęcamy do wzięcia bezpłatnego folderu o Stanisławie. On jest tak po mojej lewej stronie, tam na, za ostatnią ławką. Dziękuję kuzynom Michałowi i Piotrkowi za pomoc w jego napisaniu. Folder ten opisuje Stanisława i kawałek historii naszej pięknej miejscowości. Jest jeszcze kilka folderów z rocznicy ocalenia dzwonów. Też można je śmiało wziąć, to te niebieskie. Na zakończenie jeszcze wspomnę, że dzisiaj przypada również siedemdziesiąta rocznica obławy zamłodyckiej, w której zginęli żołnierze Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość Karol Mielniczuk i Bronisław Wojciechowski. Z tej okazji, dzięki uprzejmości lubelskiego oddziału I P N są jeszcze bezpłatne również foldery, tam o Edwardzie Taraszkiewiczu, pseudonim Żelazny, dowódcy poległych żołnierzy. Cześć i chwała bohaterom!